Witam. Były różne zastrzeżenia do tego, że zaproponowałam wspomaganie Trampa, bo i tutaj było właśnie pełno zastrzeżeń do Trampa. W takim razie uzupełnię i uzasadnię dokładniej tę moją decyzję. Niektóre uzasadnienia podałam w filmie Autodestrukcja systemu została aktywowana, w tym poprzednim filmie, który wydałam. Powiem od razu, dlaczego należy Trampa wspierać. Ponieważ jest alternatywa. Albo Trump, albo Biden. Albo wybieracie grupę satanistów, albo tego, który z nimi walczy. Inaczej skutecznej opcji w tej chwili, innej właściwie opcji w tej chwili nie ma skutecznej. Więc proste, nie popierając Trampa, popieracie Bidena. Ludzie oceniają postępowanie innych według własnych domniemań i mniemanologii. To jest ogromny błąd, bo prawda prawie w każdym przypadku jest inna, niż nam się wydaje. Tak jak powiedziałam w tamtym filmie, czyli autodestrukcja systemu została aktywowana, decydują się rzeczy na poziomie kosmicznym, według kosmicznej hierarchii. Z niższych poziomów prawie nic nie widać. Im wyżej, tym sprawa bardziej się komplikuje i nabiera zupełnie innego wydźwięku niż na tym najniższym poziomie. Chociażby przytoczę taki nieznany fakt jak to, że istota schodząca z wysokich poziomów istnienia z konkretną misją zostaje zaopatrzona w odpowiednie atrybuty do wypełnienia tej misji. Takim absolutnie koniecznym atrybutem jest posiadanie pakietu, i tu uwaga, pakietu niskich wibracji. Po to, ażeby utrzymać się w środowisku i jako tako się z nim zweryfikować. Inaczej odpadnie od tego środowiska. To tak jak woda polana na olej. Odskoczy od niego i się z nim nie pomiesza. Widzicie, takie rzeczy i mnóstwo innych trzeba wiedzieć, ażeby ocenić coś autorytarnie. I na przykład drugi przykład. Jedna z najskuteczniejszych broni to podwójny agent. Trzecia sprawa. Uwaga, że cały czas mówię w kontekście sytuacji Trampa, w kontekście tej sytuacji. Mnich buddyjski na przykład nie dostanie do dyspozycji walizeczki z kodami do rakiet balistycznych. Zastanówcie się nad tym, co trzeba zrobić i jak pokierować sytuacją, ażeby taką walizeczkę dostać. Następna sprawa.
Czy rządzący, a nawet dyktator jest całkowicie niezależny i może robić co chce? To jest bardzo duża iluzja. Dyktator nawet jest uzależniony, a wręcz często szantażowany przez różne siły. Mówiąc konkretnie o Trumpie. Co nas to obchodzi, jaki jest prywatnie? Zastanówcie się, jakie trzeba mieć cechy, ażeby wytrzymać takie naciski, jakim on jest w tej chwili poddany. Nas powinno w tej chwili interesować tylko to, że chce wygonić satanistów. To jest w tej chwili priorytetowa sprawa i wyjściowa sprawa. Bez tego nic dobrego się nie zadzieje. Kim jest, skąd pochodzi, też jest nieważne. Ważne, że ma za zadanie nie dopuścić do tego, ażeby walizeczka i długopis, który wiele może, nie dostał się w łapy bandy Bidena. Należy również zdać sobie sprawę z tego, że towarzystwo biznesmenów, kongresmenów i innych wpływowych ludzi jest wplątane w różne interesy powiązane z Deep State. Wyjaśnię, Deep State to tajny rząd, tajne porozumienie, coś w tym rodzaju, identyfikowane z NWO. NWO to z kolei jest już konkretny rząd. Ale to jest ta organizacja, która właśnie jest tym tajnym, no to taki tajnym rządem. Obojętne, czy jest to demokrata, czy republikanin, czy nawet generał, ma powiązania z całą siatką zależności. Niemożliwe jest to jednoznacznie rozdzielić i trudne dla polityka, a właściwie wręcz niemożliwe dla polityka, ażeby zmusić tych wszystkich ludzi do rezygnacji z wielkich dochodów na rzecz idei. Tym bardziej, że kto jak kto, ale Amerykanie wybitnie myślą kategoriami interesu. A wielkie interesy to głównie właśnie Deep State. Także Trump musi obracać się w tych zależnościach. Jeśli by tego nie robił, nie znalazłby się w tym miejscu. Tak właśnie jak ten przytoczony mnich buddyjski. A żeby dostać dostęp do najważniejszej walizeczki i najważniejszego długopisu, trzeba wmanewrować się w sytuację. Wojsko, od którego wiele zależy, również jest uzależnione od Deep State'u. Podobno marynarka wojenna, podobno, jest po stronie Trumpa, a siły powietrzne po stronie Bidena. Siły powietrzne są podobno mocno wplątane w tajny program kosmiczny i tajny konglomerat przemysłowy, który ten tajny program kosmiczny zasila i finansuje.
A to z kolei, a ten tajny program kosmiczny zależy od obcych i jest przez obcych sterowany. A tymi obcymi są głównie reptilianie. I oto oni dyktują warunki. Wręcz wysługują się reptilianie ziemianami. Do tego jeszcze jest kosmiczna sztuczna inteligencja trzymająca wszystkich w szachu i mogąca wręcz wysadzić Ziemię. A z tą sztuczną inteligencją kolaborują albo nawet nią są, w cudzysłowie ludzie z Deep State'u, których reprezentuje właśnie Biden. Także jest to bagno, po którym stąpać należy niezwykle ostrożnie. Do takiej sytuacji ludzkość dopuściła przez zaniechanie i próbuje dalej to robić. A teraz są tylko tego konsekwencje. Tego bagna nie da się zmienić, można je tylko wysuszyć. Trump jest w tej chwili jedynym widocznym przywódcą, który przynajmniej chce zacząć osuszać to bagno. Nie poprzecie Trumpa, to będziecie mieli Bidena. A ten to wam pokaże. Ale będzie już za późno. Ciekawe, jak będziecie się czuli, gdy porwą wam dziecko i przeznaczą na adrenochrom. Jeśli Biden wygra tę batalię, to trzeba będzie dzieci bardzo pilnować. I będziecie mogli chodzić na skargę chyba tylko do Pana Boga, bo wszyscy ziemscy decydenci będą udawali, że was nie słyszą. Jeśli wygra Biden i nie będzie dalszego oporu i dalszej walki przeciwko Deep State, to scenariusz będzie straszny. Dzieci, o których wspomniałam, będą zabierane z domów w glorii prawa, które oni zaraz wprowadzą. Pandemia na przykład jest zrobiona po to, aby przejąć wszystkie niezależne przedsiębiorstwa przez koncerny, których potem będziemy niewolnikami. Nie popierając Trumpa, odbieramy sobie wielką szansę na uniknięcie tych strasznych konsekwencji. Wybierając Bidena przez eliminację Trumpa, wybieracie wariant najstraszniejszy. Trump w podziemiu, jeśli przeżyje, i grupa QAnona będzie dalej działała, a siły kosmiczne dalej wspierały tę stronę, ale sytuacja będzie o wiele trudniejsza. W opisie podany jest link z teledyskiem opartym na fragmentach przemówienia prezydenta Trumpa. Teledysk jest przekazany i przetłumaczony przez Andrzeja Choińskiego, który relacjonuje sytuację bezpośrednio z USA. Proszę Was, obejrzyjcie ten film. Dziękuję.